Witam na ostatnim w tej kampanii wyborczym spotkaniu naszych kandydatów, kandydatów Prawa i Sprawiedliwości, a szerzej Zjednoczonej Prawicy, na spotkaniu będącym w pewien sposób podsumowaniem naszej kampanii wyborczej. Kampania, jak Państwo wiecie, była w tym roku wyjątkowo specyficzna, tak to nazwijmy. Była to krótka kampania, w zasadzie trwała miesiąc czasu, jeszcze była przeplatana świętami Bożego Narodzenia, w związku z czym wymagała od wszystkich nas intensywności. Cała nasza prawie czterdziestka, bo jesteśmy tutaj wszyscy kandydaci, prawie wszyscy kandydaci do Rady Miasta, do Rady Powiatu, z terenu miasta Bochni oraz do Sejmiku Województwa Małopolskiego wykazali się dużą pracą. Spotkaliśmy się, proszę Państwa, z wieloma wyborcami. Zresztą, jak mówiłem na początku naszego spotkania, program nasz, program uważam ambitny, ale na miarę oczekiwań mieszkańców, powstał właśnie w konsultacji z nimi. Ten program został Państwu przedstawiony wielokrotnie, nie będziemy o nim dzisiaj mówić, będziemy chcieli go zrealizować, ale żeby to zrobić, musimy mieć narzędzia, mieć wpływ na to, co się będzie działo, czy w mieście, czy w powiecie, czy w województwie. Liczę, że z tym państwem, którzy stoją za mną, to się uda zrobić. Proszę Państwa, my nie idziemy po władzę dla zaszczytów, dla sławy, dla wygody. Idziemy, ponieważ jesteśmy, jestem o tym święcie przekonany, ludźmi, którzy mają w sobie taki gen społecznikostwa, którzy chcą coś zrobić, chcą zmienić. I uważam, że nam się to uda. Chciałem wszystkim serdecznie i każdemu z osobna podziękować za duży wkład pracy, który włożyli w tę kampanię. Chciałem jednocześnie podziękować Państwu, przedstawicielom mediów, za to, że byliście z nami przez ten miesiąc, relacjonowaliście nasze spotkania, informowaliście o naszych działaniach. Jestem Państwu za to bardzo wdzięczny. Na koniec chciałem zaapelować do wszystkich, nie tylko zwolenników naszego ugrupowania, ale do wszystkich Bochnian, weźcie udział w wyborach, pokażcie, że zależy Wam na tym mieście poprzez oddanie swojego głosu. Ja na ten moment serdecznie dziękuję i zapraszam pana Krzysztofa Kokoszkę, który w imieniu radnych kandydatów do powiatu powie dwa słowa.
W zasadzie po takim mówcy trudno jest coś powiedzieć, który podziękował już wszystkim za wszystko. Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Bochni, bardzo serdecznie chciałem podziękować za aktywny udział w naszej kampanii wyborczej. Również chciałem podziękować wszystkim Państwu na tym, nie tylko tym kandydującym do Rady Powiatu, ale również wszystkim Państwu, którzy kandydujecie do Rady Miasta za dobrą kampanię, za aktywną kampanię, za pracowitą tę kampanię. Szanowni Państwo, mieszkańcy Bochni, to co już kolega czy pan Ireneusz Sobas powiedział, bardzo zachęcam do udziału w wyborach 7 kwietnia. Bardzo zachęcam do poparcia Prawa i Sprawiedliwości, a przede wszystkim naszego programu, który jest realny do zrealizowania zarówno na szczeblu powiatu, jak i programu, który jest realny do zrealizowania w mieście i przedstawiany został przez kandydatów do Rady Miasta.
Szanowni Państwo, a przede wszystkim nasi dotychczasowi zwolennicy, którzy głosowali na Prawo i Sprawiedliwość dotychczas. Bardzo Was proszę o aktywny udział w wyborach 7 kwietnia i o poparcie naszych kandydatów, kandydatów Prawa i Sprawiedliwości, zarówno tych czy tego startującego do Sejmiku Województwa, a jest nim pan Piotr Dziurdzia, jest to nasz jedyny kandydat reprezentujący Prawo i Sprawiedliwość z powiatu bocheńskiego i zachęcam do tego, żeby poprzeć tą kandydaturę sprawdzonego człowieka, który dotychczas wykazał się aktywnością, pracą i nie boję się tego powiedzieć, przyciągnął na teren powiatu czy do powiatu bocheńskiego masę środków, które przeznaczone zostały na cele społeczne, na cele drogowe. Bardzo również serdecznie zapraszam do poparcia naszego kandydata, dobrego kandydata na burmistrza miasta Bochni, pana Ireneusza Sobasa, gdzieś się schował tam z tyłu. Iruś, do przodu, bardzo prosimy, żebyś się raz jeszcze pokazał. Wszyscy, którzy znają Irka, a przede wszystkim my wiemy, że jest to dobry człowiek, porządny człowiek i swoją osobą, i swoją kandydaturą, i swoim burmistrzowaniem zapewni porządek, sprawność urzędu jako doświadczony samorządowiec. Zachęcam również do tego, żeby zagłosować na kandydatów startujących z okręgu numer 1 bocheńskiego, ale również na kandydatów startujących z innych okręgów do powiatu bocheńskiego. Gwarantujemy jako przyszli radni pracowitość, sumienność, a przede wszystkim skuteczność w swoim działaniu. Raz jeszcze wszystkich Państwa, wszystkich mieszkańców Bochni zachęcam do aktywnego udziału w wyborach 7 kwietnia. Do zobaczenia w lokalach wyborczych. Wszystkiego dobrego, dobranoc Państwu życzę.
Szanowni Państwo, Małopolska i najstarsze w niej położone miasto Bochnia są piękne, obdarzone wyjątkowymi walorami kulturowymi, historycznymi, ale też całym tym dziedzictwem, które otrzymaliśmy po naszych przodkach. Warto, aby Małopolska i Bochnia były bardzo dobrze zarządzane i rządzone. Tutaj w Bochni oddajemy się do dyspozycji. Dysponujemy grupą doświadczonych, sprawdzonych osób na wszystkie szczeble samorządowe, począwszy od Rady Miasta Bochnia, poprzez powiat. Mamy wspaniałego kandydata na burmistrza oraz po Sejmik Wojewódzki. Jesteśmy gotowi do współpracy, do rozwiązywania wspólnego problemów, które dręczą to miasto nasze i powiat. Szanowni Państwo, Atmosfera, w jakiej przebiega ta kampania, daje nadzieję w tym względzie, ponieważ pierwszy raz zauważam, że wszyscy kandydaci startujący na burmistrza miasta Bochnia darzą siebie wyjątkowym szacunkiem i respektem. Bardzo cieszy ta atmosfera i klimat, w jakim ta tegoroczna, dość krótka relatywnie kampania przebiega. Szanowni Państwo, chciałem Wam, wszystkim mieszkańcom miasta Bochnia oraz powiatu bocheńskiego serdecznie podziękować za te liczne spotkania, w którym mogłem brać udział. Bardzo nastawiłem się na to, żeby jak najwięcej czasu spędzić w powiecie, praktycznie w każdej gminie naszego powiatu bocheńskiego. Dziękuję za te wszystkie okazane słowa sympatii, ale też rekomendacje i pomysły. Gwarantujemy, że będziemy je starać się realizować. Chciałbym Państwa gorąco zachęcić do udziału w najbliższych wyborach. 7 kwietnia wybierzmy mądrze dla Bochni, dla naszych dzieci, dla przyszłości naszego miasta i powiatu. Serdecznie Państwu dziękuję i jeszcze raz zachęcam do wzięcia aktywnego w nadchodzących wyborach.
Proszę Państwa, i to tyle. Bardzo serdecznie dziękuję z jednej strony naszym kandydatom, z drugiej strony Państwu. Myślę, że spotkamy się już szybko po 7 kwietnia, już w innej rzeczywistości i przystąpimy z marszu do rzeczy, do realizowania tego, co założyliśmy sobie w naszych programach wyborczych. Jeszcze raz Państwu dziękuję. Dobrej nocy.
Dziękujemy.